Cześć, tu Marysia, jestem instruktorem iloverolki i pokażę Wam dzisiaj, jak nauczyć się zmienić kierunek jazdy z przodu na tył i z powrotem.
Pamiętaj, żeby dobrze zapiąć rolki i ubrać ochraniacze. Zawsze jeździ w dobrze dopasowanym kasku. Przed nauką zmiany kierunku upewnij się, że masz opanowaną jazdę tyłem. Zacznijmy od prostego ćwiczenia. Wysuń jedną nogę przed siebie. Kolana pozostają ugięte, a piszczele opieramy na językach rolek. Wykonuj to ćwiczenie na obie nogi, w jeździe do przodu i do tyłu. Gdy czujesz się pewnie, w jeździe z rozsuniętymi nogami. Zamień je miejscami. Najpierw powoli, później coraz szybciej. Do kolejnego ćwiczenia będziesz potrzebował czegoś stabilnego, aby się przytrzymać. Stań przodem do drzewa lub słupa. Stopy skieruj w bok. Nie odrywając palców od ziemi, przenieś pięty na drugą stronę. Powtórz to samo ćwiczenie, przenosząc palce i nie odrywając pięt. Powtarzaj to do momentu, aż poczujesz, że przenosisz stopy płynnie i dynamicznie. Przed wykonaniem przejścia bez asekuracji upewnij się, że masz odpowiednią postawę ciała. Jedna noga wysunięta do przodu, kolana ugięte, ręce uniesione na wysokości barków. Jeśli masz z przodu prawą nogę, to prawa ręka również znajduje się z przodu. Jeśli lewą, to lewa. Teraz, utrzymując prawidłową postawę ciała i zaczynając z miejsca, przenoś stopy tak, aby poruszać się cały czas w jednym kierunku. Jeżeli już to opanowałeś, zacznij ćwiczyć w jeździe z małą prędkością. Pamiętaj, żeby ćwiczyć przejście na obie nogi i powoli zwiększać prędkość jazdy.
Piszcie śmiało, jak Wam poszła nauka i do zobaczenia na rolkach!